Psalm siedemdziesiąty.
Przewodnikowi chóru, Dawidowy, przy ofierze pamiątkowej.
Tekst hebrajski, który tłumacz przetłumaczył jako przy ofierze pamiątkowej, dosłownie znaczy ku wspomnieniu. Dawid napisał ten psalm, aby coś mu przypominał i aby przypominał coś tym, którzy będą go śpiewać lub czytać.
Racz mnie wyzwolić, Boże, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Niech się zawstydzą i zarumienią ci, którzy godzą na życie moje. Niech uciekają i okryją się hańbą ci, którzy pragną zguby mojej.
Dawid wiele razy w swoim życiu znajdował się w niebezpieczeństwie ze strony swoich wrogów. Wielu ludzi chciało go zabić. Często wydawało się, że już są bliscy swojego celu. Dawid zwracał się do Boga, żeby go ratował i Bóg odpowiadał na jego modlitwy. Wiele psalmów Dawida to są modlitwy, które właśnie w takich chwilach zagrożenia życia kierował do Boga. Zwykle prosił o to, o co prosi także w tym psalmie, żeby Bóg wyzwolił go od wrogów i żeby oni przestraszyli się go i zawstydzili się tego, co mu robią. Ten psalm jest rzeczywiście jakby przypomnieniem wszystkich próśb Dawida zanoszonych do Boga, gdy śmierć zaglądała mu w oczy.
Niech cofną się i okryją wstydem ci, którzy mówią ha, ha.
Szczególnie Dawid zajmuje się tymi, którzy otwarcie wyrażają swoją radość z powodu jego kłopotów. Prosi Boga, żeby szczególnie ich zawstydził. Ta prośba też bardzo często powtarza się w jego psalmach.
Niech się rozweselą i rozradują w Tobie wszyscy, którzy Cię szukają. Niech mówią zawsze, wielki jest Bóg, ci, którzy miłują zbawienie Twoje.
Zwykle, kiedy prosił Boga o zwycięstwo, mówił mu, że będzie ono znakiem dla wszystkich szukających Boga, że On naprawdę jest i ratuje tych, którzy Go proszą o pomoc i gdy zobaczą Jego zwycięstwo, pokochają Go. Pisząc ten psalm, nie zapomniał o tym.
Ja zaś jestem ubogi i biedny. Boże, pośpiesz do mnie. Ty jesteś pomocą moją i wybawicielem. Panie, nie opóźniaj się.
Każde takie zagrożenie uprzytomniało też Dawidowi, że jest zależny od Boga, potrzebuje Jego pomocy, bo nie może poradzić sobie z problemami, wobec których staje. Tylko Bóg może go uratować, a on potrzebuje tej pomocy szybko. Mogło być tak, że napisał ten psalm, aby kiedy będzie mu się dobrze powodzić i nie będzie zagrożony, nie zapominać o tym, co mówił Bogu, kiedy był w potrzebie i tylko na Niego mógł liczyć.
W uszach mi brzmiał, ślepca krzyk jeszcze w uszach mi brzmiał, ślepca krzyk jeszcze w uszach mi brzmiał. Wołaj, hej, pokaż mi drogę, pokaż mi prawdę, pokaż mi życie, pokaż drogę do domu. Ulicznik za mną krzyczał co sił, ulicznik za mną krzyczał co sił, ulicznik za mną krzyczał co sił, krzyczał hej, pokaż mi drogę, pokaż mi prawdę, pokaż mi życie, pokaż drogę do domu. Jezus Chrystus głośno woła, Jezus Chrystus głośno woła, Jezus Chrystus głośno woła, woła tak. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem, jestem drogą do domu. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem, jestem drogą do domu.